Już trochę po jarmarku, więc pora na małe podsumowanie. Ogólnie udało nam się przez miesiąc sprzedać około ośmiu tysięcy placków, czyli naprawdę zabójczo dużo. Było to zrobione z blisko czterech ton ziemniaków. Pakowaliśmy do tego między innymi siedemset kilogramów gulaszu i praktycznie tyle samo grzybów. A skąd to właściwie wiemy? Mogliśmy to policzyć między innymi dzięki systemowi gopos, który dbał o nasze stany magazynowe. gopos to nowoczesny system, który tworzy pełen omnichannelowy ekosystem all-in-one dla gastronomii. P O S, terminal płatniczy i drukarka fiskalna w jednym urządzeniu. Jest to idealne rozwiązanie do małych punktów i mobilnych lokalizacji takich jak jarmark. Jeśli mamy jakieś dowozy, wszystkie zamówienia z platform delivery wpadają nam automatycznie do jednego P O S-a. Jeśli chodzi o moją opinię, to bardzo doceniam tu mobilność, szybkość obsługi, brak potrzeby kilku urządzeń naraz, no i przede wszystkim natychmiastową fiskalizację. Także gopos dziękujemy za wspaniałą współpracę, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego produktu i to na pewno nie koniec.